Cześć, witam w Cine Jerze. Mam dla Was dzisiaj coś bardzo specjalnego, a mianowicie odkryłem sposób, jak zdobyć darmowe lub prawie darmowe akcesoria dla fotografów, które normalnie kosztują setki, jeśli nie tysiące złotych. Zapraszam. Zanim zaczniemy, chciałbym tylko wspomnieć, że jeśli interesują Cię filmy takie jak ten, kliknij subskrybuj poniżej, a jeśli już tam jesteś, przy okazji zostaw komentarz. Zawsze chętnie czytam Wasze wypowiedzi, a kiedy już się ich trochę nazbiera, chciałbym na nie odpowiedzieć w poświęconym im filmie. Wróćmy jednak do tematu dzisiejszego odcinka. Już od bardzo dawna zastanawiałem się nad zakupem drukarki trzy D i niedawno udało mi się to zrobić. Drukarki trzy D kosztowały kiedyś tysiące złotych, ale teraz możemy je kupić za naprawdę małe pieniądze. Ja za swoją zapłaciłem około sto dziewięćdziesiąt euro, czyli no niecałe tysiąc złotych. Oczywiście mówiąc, że te akcesoria będą darmowe lub prawie darmowe, nie do końca mówiłem prawdę, dlatego że nasz czas i oczywiście inwestycja w samą drukarkę też kosztują. Nie jest to oczywiście kanał o drukowaniu trzy D, ale myślę, że taka miniseria drukowania produktów, które normalnie kosztują setki lub tysiące złotych, bardzo rozwije moje umiejętności oraz mam nadzieję nauczy Was czegoś o tworzeniu swoich własnych akcesoriów. Taką pierwszą rzeczą, którą wydrukowałem na samym początku, jeszcze zanim nauczyłem się poprawnie obsługiwać tę drukarkę, jest ten właśnie slider. Jak widać, nie wszystko jest w nim podłączone, widać przewody, nie wszystko jest zamknięte i no, nie do końca się to trzyma kupy tak naprawdę, ale myślę, że pomysł jakiś w tym jest. Nie chciałem tak naprawdę inwestować za dużo czasu i energii w coś, co wydaje mi się, że może być naprawdę ulepszone i może działać lepiej, wyglądać lepiej i przede wszystkim być łatwiejsze w obsłudze. Ponieważ był to mój pierwszy projekt w życiu, spróbowałem z czymś, co już było gotowe. Wszedłem na stronę o nazwie Thingiverse, gdzie można znaleźć darmowe przedmioty na drukarki trzy D, po prostu pobrać je, przesłać do drukarki i wydrukować. Nic prostszego, co? No tak się wydaje. Też tak myślałem na początku, ale bardzo szybko okazało się, że nie jest to do końca takie proste. Sama nauka obsługi drukarki, ustawienia jej dokładnie i dopilnowania tego, że wszystko będzie wydrukowane tak jak trzeba, dokładnie, nic się nie przesunie, nic się nie rozsypie, zajęła mi około tygodnia, myślę, że nawet dwóch. W chwili obecnej jestem w stanie wydrukować wszystko bardzo dokładnie i, i wiem, jak drukarka zareaguje na warunki atmosferyczne, czy w wypadku temperaturę, bo tak naprawdę to nie mam ani, <laughs> ani deszczu, ani wiatru, ale wiem, jak zareaguje na wszystkie zmienne środowiskowe, wiem, jak zareaguje na samo drukowanie, wiem, co trzeba zrobić z przedmiotami, które drukuję, żeby wyszły dobrze. Dlatego właśnie ucząc się drukować w trzy D musimy pamiętać o tym, że to nie jest tak do końca jak z normalną drukarką, że przesyłamy dokument i się drukuje. Dwa przedmioty, które, czy jeden przedmiot właściwie tylko powielony, który wydrukowałem jako pierwsze. Nie wiem, czy to widać na kamerze, ja na pewno zrobię zbliżenie i pokażę.
Są niesamowicie krzywe. To są podpory do samego slidera. One idą w ten sposób na, na rurki. Tutaj idą dwie rurki. One po prostu mają za zadanie utrzymać aparat czy kamerę na tych rurkach, na sliderze i przesuwać się po sliderze. Takie właśnie przedmioty są krytyczną częścią naszego slidera, a w moim wypadku po prostu się pospieszyłem i chciałem to zrobić szybko, chciałem wam pokazać jak najszybciej, jak to wygląda i skończyło się to tak, że po prostu no, te przedmioty nie zadziałały tak jak trzeba, musiałem drukować od początku, musiałem się nauczyć wszystkiego jeszcze raz i musiałem się nauczyć, jak to wszystko złożyć, żeby miało jakikolwiek sens. Dodatkowo sam wydruk, już mało tego, że musi być dokładny, tutaj nie wiem, czy to widać, ale jedna strona jest w ogóle całkiem krzywa, tutaj w środku mamy takie nierówności. To wszystko musi być dopracowane w taki sposób, żeby nic nie przeszkadzało temu sliderowi w działaniu. Teraz już wiem, że na pewno zrobimy ten slider całkowicie inaczej, jeśli bym to robił od zera, jeśli bym to robił po swojemu. To jest, tak jak mówiłem, projekt wzięty ze strony internetowej, który po prostu jest takim gotowcem. Jest sliderem, który ma najmniejszą ilość drukowania. Dodatkowo nie używa tak zwanych supportów, czyli przy drukowaniu większej części, powiedzmy, jakiejś figurki na przykład, drukarka nie jest w stanie wydrukować wystającej ręki, czy, czy nosa powiedzmy, czy odstających włosów, dlatego się używa supportów, a te części są wszystkie zrobione tak, żeby nie potrzebowały tych supportów, dlatego oszczędzamy plastik i jest wszystko szybsze, po prostu bardzo, bardzo szybko można to wydrukować. Przez szybko mam oczywiście na myśli kilka godzin, nawet powiedzmy jeden dzień, dlatego że drukarka trzy D bardzo powoli drukuje. To nie jest coś, co możecie wydrukować w dziesięć minut. Cały taki slider myślę, że zajął około dwunastu godzin samego druku. Aktualnie ten slider opiera się na takiej zasadzie, że te dwie części, a właściwie te dwie części tutaj, które wymieniłem, jakby wydrukowałem jeszcze raz, żeby lepiej wyglądały i lepiej działały, one się opierają, jakby tutaj łączą ze sobą taką płytą. Tutaj przykręcamy aparat i opierają się w tym miejscu tutaj na rurkach, dwóch rurkach, które po prostu łączą dwa końce slidera i dzięki temu pozwalają na to, że na odległość, na jaką pozwalają rurki i na jaką, na jaką pozwala ta tutaj tasiemka zębata, nie wiem jak do końca nazwać, szczerze mówiąc, pasek powiedzmy klinowy, pozwala to na to, że ten, ten wózek powiedzmy przesuwa się po tych rurkach i dzięki temu mamy ten, ten właśnie taki bardzo fajny ruch, często spotykany właśnie w reklamach na przykład, albo w miejscach, gdzie chcemy pokazać napięcie sytuacji lub właśnie spokój, czy też jakby zamyślenie naszego bohatera, lub przy efekcie vertigo jest bardzo, bardzo często używane właśnie slider lub w większym wydaniu dolly. Taki slider i wszystkie slidery tego rodzaju są jakby miniaturową wersją urządzenia zwanego dolly. To jest po prostu dużym wózkiem z kamerą, siedzeniem i operatorem tej kamery poruszających się na torach czy na szynach. Czyli dokładnie to samo, co tutaj mamy tak naprawdę w formie tego małego wózka plastikowego, bez kółek oczywiście, i dwóch rurek, po których się posuwa nasz wózek. Chciałem troszkę powiedzieć jeszcze na temat samej budowy tego slidera, ponieważ no jest to niesamowicie niski koszt, jeśli chodzi o materiały. Sam plastik myślę, że, że wyszedł z dziesięć złotych, to nie więcej naprawdę. Jedyne, za co zapłaciłem tak naprawdę, to te rurki, na których się posuwa wózek. Oczywiście nie liczę tutaj drukarki, ponieważ no to jest coś, co i tak chciałem zainwestować, przydaje mi się do innych projektów. Pracuję nad tym, nad czymś bardzo dużym w, w tym momencie, o czym powiem Wam kiedy indziej. Myślę, że to będzie coś bardzo, bardzo ciekawego i coś, co może się właśnie Wam przydać, a kosztuje aktualnie naprawdę tysiące złotych. Ja staram się to zrobić w, no, za bardzo małą kwotę, powiedzmy. Także o tym później, ale dzisiaj dokończymy jeszcze o tym sliderze. Sama budowa tego slidera jest na tyle prymitywna, że pozwala na dużą ilość błędów. I tutaj nie mówię o błędach popełnianych przez tego, kto to składa, ale są tutaj błędy, które ja osobiście musiałem zmienić w trakcie budowy, dlatego to też trwało tyle. Samą drukarkę mam około dwóch, trzech tygodni i mimo, że to było pierwsze, co, co wydrukowałem, czy właśnie drugi przedmiot, który wydrukowałem, ponieważ pierwszym przedmiotem był taki mały piesek jako próba drukarki. Jakby nie mogłem się zmusić do złożenia tego, ponieważ widziałem tu dużo błędów i pierwszym błędem, moim zdaniem tego projektanta, który to wymyślił, było to, że nie umieścił tutaj w tym miejscu dziurek, które trzymałyby ten pasek. Jak widać tutaj ja wkręciłem śrubki i zrobiłem dziurki. Te, ten pasek wchodzi z obu stron tutaj w takie małe szparki w tym miejscu i w, jakby stojąc na tych rurkach, te paski, ten, ten pasek, to jest jeden pasek właściwie tylko zamknięty w takim kole, on ciągnie albo w jedną, albo w drugą stronę. Uprzednio było to po prostu złączenie przez zszywacz. Nie chciałem tutaj powiedzieć, że nie da się tego zrobić tak, jak wymyślił sobie autor tego slidera, ale ewidentnie jest to najbardziej prymitywna możliwa opcja, jeśli chodzi o taką budowę. Drugi problem to opór, jaki wywołują tutaj te właśnie części. Jest to dość fajny pomysł, dlatego że łatwo zdjąć ten wózek, łatwo go poprawić, jeśli, jeśli coś się stanie. Łatwo się dostać do tutaj śruby pod spodem, którą też musiałem oczywiście założyć, ja już taką miałem, więc nie było problemu z zakupem. Myślę, że każdy fotograf ma ich po prostu cały worek, także nie ma tu problemu z, z ceną, że tak powiem. Sam ten opór właśnie w tych miejscach sprawia, że ten slider jest taki troszeczkę, no nie, nie chcę powiedzieć bezużyteczny, bo on rzeczywiście działa, tylko nie działa tak, jak powinien działać. Nigdy nie będzie miał on takiej możliwości jak prawdziwy slider, głównie dlatego, że przez opór tutaj w tych miejscach ten ruch będzie taki troszkę skaczący, nigdy nie będzie idealny. Można to zlikwidować oczywiście poprzez użycie slow motion, czy tam zwolnionego tempa. Ja używałem stu dwudziestu klatek, żeby żeby uzyskać taki całkowicie idealny ruch kamery. Jeśli nie mamy kamery, która ma taką możliwość, to ta, ten opór właśnie tutaj na rogach zwłaszcza jakby sprawi, że ten ruch nigdy nie będzie idealny.
I zawsze będziemy mieć ten tak, taki minimalny, to się nazywa jerk, czyli taki, taki, taki skok. Dlatego nie jest to idealne, jeśli chodzi o slidery, ponieważ tutaj mamy do czynienia z ruchem, który musi być po prostu perfekcyjny, musi być tak miękki, no, no nie ma możliwości, żeby jakiekolwiek zakłócenia w, w trakcie poruszania się wózka występowały, ponieważ to wszystko zobaczymy w, później w filmie. Zwłaszcza jeśli nie mamy dostępu do kamery, która ma możliwości slow motion. Funkcja Warp na przykład w Premiere Pro pozwala na taką stabilizację przy, przy tak ma-, maleńkich ruchach, które no, nie będą potem widoczne całkowicie po stabilizacji. Jeśli możemy użyć tylko kamery, która jest bardzo, bardzo słaba, czy powiedzmy jest to telefon na przykład, no to nie będzie tak do końca wszystko idealnie wyglądało. Jakiś czas temu wyrzucałem drukarkę atramentową, ponieważ się zepsuła po prostu i zauważyłem, że ma kilka części, które mogą się przydać. Jedną z tych części był właśnie taki silniczek. Jest to zwykły dziewięciowoltowy silniczek, który działa z taką właśnie baterią, którą kupimy wszędzie w sklepie. Jedynym minusem jest to, że ta bateria sprawia, że on się dość szybko kręci. Wydaje mi się, że po prostu za szybko dla y, potrzeb tego slidera. Jak mówiłem wcześniej, nie chciałem jakby zmarnować energii na to, żeby dodawać rezystory czy regulację tego, tej prędkości. To jest oczywiście jak najbardziej możliwe, to się da zrobić bez problemu. Y, z tym, że po prostu ja wiem, że mogę zrobić to lepiej. Dlatego zostawiłem ten projekt taki, jaki jest. Myślę, że na pewno do niego wrócę i poprawię to, co wydaje mi się, że mogło być lepsze, co mogłoby działać lepiej. Na pewno dołożę kółka lub może raczej łożyska, które pozwolą na to, żeby ten wózek się poruszał w takim idealnym, prostym ruchu. Więc jest, jest po prostu kilka rzeczy, które można na pewno to usprawnić. Sam projekt, mimo że działa, to jest naprawdę tak prymitywny, że wydaje mi się, że nie jest używalny na zewnątrz studia, powiedzmy. Ja go tutaj na stole mam rozłożony i oczywiście jak najbardziej jestem w stanie sfilmować coś, co się nie porusza, coś, co mam w, jakby w kontrolowanym miejscu, przy kontrolowanym świetle, w ogóle w kontrolowanych warunkach, ale jeśli mamy tego urządzenia użyć gdzieś na zewnątrz, na ulicy czy u klienta, no to po pierwsze nie wygląda tak, jak ma wyglądać, no nie oszukujmy się, nie jest to profesjonalnie wyglądający sprzęt. No może jeśli, jeśli bym nie musiał go pokazywać nikomu, to myślę, żeby jakoś zadziałał. Tutaj w studiu obok moja żona pracuje nad filmami, gdzie robi czy przerabia ubrania i taki właśnie slider myślę, że bardzo by się jej przydał. Jedno, co bym tutaj do, do niego dodał, to jakąkolwiek kontrolę nad obrotem kamery w trakcie ruchu, ponieważ wszystko jest aktualnie statyczne. Tutaj na tym wózku mamy tylko możliwość przykręcenia kamery w tym miejscu i jak ją przykręcimy, tak ona będzie stała. I dodatkowo jeszcze, no tu też troszkę coś, co można poprawić, samo przykręcenie nie jest tak stabilne, jakbym, jakbym chciał. Kamera tak naprawdę może się poruszyć w każdej chwili. Dodatkowo, kiedy ten silniczek szarpie na początku i na końcu, no to kamera się na pewno poruszy. No ale to już przymykam na to oko, powiedzmy, i, i załóżmy, że to, że to działa. Myślę, że jeśli to wszystko naprawić i troszkę jakby włożyć to w niego czasu, żeby wszystko było stabilne i jakby nie miało luzów, nie miało jakiegoś ruchu dodatkowego niepotrzebnego, nie było jakichś drgań, czy innych takich problemów tego typu, to myślę, że to by się na przykład mojej żonie bardzo przydało, dlatego że ona filmuje wszystko w jednym studiu. Samą pracę można bez problemu pokazać właśnie z tego slidera, z tym, że no tak jak mówiłem, nie jest to do końca użyteczne, jeśli nie możemy użyć dodatkowych efektów oprócz właśnie tego efektu dolly. Dolly, czyli taki właśnie podjazd lub odjazd kamery. Tutaj znajdziecie film na temat efektu Vertigo, czyli właśnie dolly zoom, do czego można użyć tego właśnie slidera, z tym, że tak jak mówiłem, musiał być troszeczkę dopracowany bardziej, no ale da się to zrobić po prostu. Wracając do samego slidera, zrobię go jeszcze raz, myślę, że go poprawię, myślę, że dopracuję to, jak on działa, tak jak, jak on wygląda i no, zrobię taką swoją wersję. Nie spróbuję nie używać tego, co ktoś inny proponuje, ponieważ no, ja widzę w tym dużo błędów. To jest oczywiście zrobione po to, żeby było tanie, szybkie i łatwe. Nie do końca tego szukam. Oczywiście cena jest ważna i myślę, że tutaj sam koszt produkcji tego będzie jak najbardziej minimalny w porównaniu z profesjonalnymi sliderami, które mogą kosztować nawet siedemset osiemset funtów czy, czy więcej powiedzmy. Ten slider ma około metra długości i w porównaniu z podobnymi rozmiarami w profesjonalnych sliderach, czy po prostu takich, które możemy kupić, nie ma on po prostu funkcjonalności, którą oferują jego płatne odpowiedniki. Oczywiście nie był to cel tej budowy, ponieważ no, ja się spodziewałem oczywiście, że on będzie bardzo ograniczony, no jakby nie było, kosztował mnie praktycznie zero, ale takie prawdziwe slidery, za które zapłacimy naprawdę duże pieniądze, potrafią bardzo dużo rzeczy. Jedną z tych rzeczy jest na przykład to, że możemy kierować nim z naszego telefonu, z aplikacji. Drugą rzeczą jest to, że właśnie można użyć slidera do tego, żeby obrócić nam kamerę w trakcie ruchu, co, co sprawia, że ten, ten ruch jest taki troszkę po półkolu jakby. Jeszcze inną rzeczą jest ustawianie czasu, jak długo ma się przesuwać kamera, czy jak szybko, czy na przykład można ustawić go pod skosem, czego te, w tym wypadku nie da się zrobić, przynajmniej aktualnie nie da się zrobić, ponieważ on się po prostu rozsypie. No tak jak mówię, nie jest to do końca cel tego ćwiczenia. Chciałem zrobić coś, co będzie działać, niekoniecznie będzie identyczne jak produkt, który możemy zakupić za pieniądze, ale jest darmowe albo prawie darmowe. Myślę, że jeśli bym spędził troszkę więcej czasu na projektowaniu tego slidera i na naprawie błędów, które teraz wiem, że on jakby w sobie zawiera i problemów, które ma z funkcjonalnością, mógłbym stworzyć coś, co rzeczywiście działa i pozwoli na naprawdę profesjonalny wygląd filmu, jak i funkcjonalność, którą może zaoferować tak mi, jak, jak i Wam właśnie. Kiedy tylko skończę ten projekt i poprawię wszystkie jego problemy i błędy, pokażę Wam dokładnie, jak to wygląda i jak działa, ale w międzyczasie pozwólcie, że pokażę Wam samą budowę i jakby wszystkie stadia składania tego slidera oraz efekty, które możemy osiągnąć używając tego przedmiotu w codziennej pracy, czy powiedzmy przy filmowaniu produktów. Myślę, że taki bardzo mały, kompaktowy i, i tani slider jest świetnym dodatkiem dla osób, które pracują nad fotografią czy filmowaniem produktowym. Ja na przykład osobiście bardzo często używam efektu dolly czy dolly zoom. Mimo tego, że nie zawsze używam takiego efektu w filmie końcowym, to bardzo dobrze mieć taką właśnie scenę, jedną, dwie, czy nawet kilka zbliżając się do, do przedmiotu, czy do obiektu filmowanego, czy oddalając się od niego, ponieważ to daje taki właśnie efekt jakby wypełnienia świata, wypełnienia sceny tym produktem, jeśli się do niego zbliżamy, on się robi coraz większy. Dodatkowo używając efektu vertigo możemy pokazać jakby jak ważny jest ten obiekt czy osoba, którą filmujemy w danym momencie, czy w danej scenie. Możemy przekazać strach, możemy przekazać taki psychodeliczny efekt, że tak powiem. Możemy pokazać jakąś bardzo widoczną zmianę bohatera lub jakby skupić uwagę widza na scenie, przedmiocie czy osobie, która jest aktualnie najważniejsza, która przechodzi jakąś dużą zmianę w naszym filmie. Myślę, że dość gadania na chwilę. Teraz Wam pokażę cały proces budowania i składania tego slidera. Chciałem, żebyście po oglądnięciu tego filmu powiedzieli mi, co myślicie o takim pomyśle, co myślicie o jakby tworzeniu swoich własnych akcesoriów i szukaniu sposobów, żeby zdobywać te przedmioty i akcesoria, które są tak drogie aktualnie, które po prostu ułatwiają nasze życie, a jednocześnie opróżniają nasze kieszenie, zanim jeszcze wskoczymy na rynek fotografii czy filmowania. Myślę, że jest ogromna ilość rzeczy, które możemy zrobić za bardzo niskie pieniądze lub nawet za darmo. Rzeczy, które możemy znaleźć we własnym domu, niekoniecznie na drukarce trzy D. Ja oczywiście mam taką możliwość i tego będę właśnie używał, ponieważ to po prostu bardzo ułatwia, ale myślę, że większość z tych rzeczy można zrobić z rzeczy, które po prostu znajdziecie w domu, w garażu czy w warsztacie. Dlatego dajcie znać w komentarzach poniżej, co myślicie o tym właśnie sliderze, jak i o takiej miniserii produktów czy, czy rzeczy, które po prostu stworzymy z niczego, które normalnie kosztują tysiące, a zrobimy je za naprawdę parę groszy lub za darmo. Jeśli masz jakieś pomysły na to, co powinienem zbudować w kolejnym filmie, daj znać w komentarzach poniżej, a ja postaram się zrobić z tego film i pokazać najtańszy i najprostszy sposób zdobycia nowych akcesoriów. To tyle na dzisiaj. Dziękuję za uwagę, a my widzimy się w kolejnym filmie. Tymczasem nie przestawaj tworzyć i eksperymentować. Cześć!